Cześć, witam Cię serdecznie. Z tej strony Magdalena Wojtkowiak. Dziś opowiem Ci o jednym z motywatorów kariery, a będzie nim motywator status. Motywator status mówi nam o potrzebie zdobywania prestiżu, o potrzebie zdobywania bogactwa, o potrzebie przynależności do elitarnej grupy. Jeżeli mówimy o elitarnej grupie, to równie dobrze może to być elitarna grupa, czyli na przykład doktorzy, lekarze, stomatolodzy. Może to być też grupa profesorów, doktorów habilitowanych. Ale elitarną grupą może też być grupa kierowników, dyrektorów, czy chociażby grupa członków zarządu. Osoby o podniesionym motywatorze status, czyli wtedy, kiedy on jest driverem takim mocnym motywacyjnym, mają potrzebę zdobywania bogactwa, mają potrzebę prestiżu, mają potrzebę otaczania się markowymi rzeczami. To są te osoby, które wybierając telefon komórkowy, czy chociażby wybierając laptopa, kierują się przede wszystkim marką tego urządzenia, ponieważ jeżeli jest marka, to wiadomo, że to już jest solidne i porządne. To są osoby, które wybierają określone grupy marek samochodów i dzisiaj nie będę tych marek samochodów wymieniać, ale możecie się domyślić, jakie to są marki samochodów, bo po prostu za tymi markami idzie prestiż. W momencie, kiedy na przykład do organizacji rekrutujecie przedstawiciela handlowego, a przedstawiciele handlowi to jest ta grupa, która powinna mieć podniesiony motywator status, bo ten motywator status jest związany z pieniędzmi, czyli ich będzie motywowało to, żeby zarabiać więcej, chociażby po to, żeby kupować sobie fajne rzeczy. Ta grupa osób, które ten motywator status ma podniesiony, podczas rekrutacji, jak zadacie im pytanie, jakie macie pytania do nas teraz, odpowie, a jakim samochodem będę jeździć, jaki dostanę komputer, jaki dostanę telefon, bo dla nich to jest ważne. Dla takich osób ważne jest też to, do jakiej firmy się zatrudniają. Czy za tą firmą idzie marka i prestiż, czy po prostu ta firma jest średnią czy małą firmą. Jeżeli tak jest, Twoja firma, którą prowadzisz, jest małą bądź średnią firmą, nie do końca wybieraj przedstawiciela, czy nie szukaj do końca pracownika, który ma wysoki prestiż, ponieważ on w tej firmie może nie czuć się do końca komfortowo. Osoby o podniesionym motywatorze status to są osoby, dla których ważne jest to, aby przynależeć do elitarnej grupy, tak jak powiedziałam. I teraz na przykład elitarną grupą to może być grupa osób na siłowni, pod warunkiem, że ta siłownia jest markowa. I teraz jeżeli chcielibyście się zmotywować do tego, aby uprawiać sport, a wasz motywator aktywność fizyczna jest na niskim poziomie, a motywator status na poziomie podwyższonym, to pierwsze, co bym poleciła, to kupić sobie markowe ubranie, czyli markowy strój, markowe buty i wybrać taką siłownię, która jest prestiżową siłownią. Wtedy automatycznie Wasza motywacja się podniesie i będziecie z większą przyjemnością chodzili na tą siłownię, ponieważ zaspokoicie tym swój motywator status i od razu w jakimś stopniu ta aktywność fizyczna Wam się podniesie. Osoby o podniesionym motywatorze status to są osoby, które nie mają trudności z tym, żeby występować publicznie. To nie znaczy, że potrafią. One nie mają z tym trudności, ponieważ jeżeli wychodzą na scenę, zaczynają coś mówić, to są na tak zwanym świeczniku, czyli wszyscy na nie patrzą, nie odczuwają z tym aż takiego dużego stresu.
Natomiast osoby o obniżonym motywatorze status to są osoby, które nie lubią wyróżniać się w tłumie. To są osoby, które kupują sobie ubrania i te ubrania mają jakieś metki czy marki, to one potrafią odpruć to albo zamazać, żeby nie było widać, że to ubranie jest markowe, ponieważ nie chcą się tym wyróżniać. Wybierając komputer, wybierając telefon, raczej wybiorą solidny bądź tradycyjny, taki, który znają, dobry, a nie do końca markowy. Wręcz będą czuły się skrępowane, jeżeli będą miały przy sobie urządzenie, które jest markowe, które jest tak naprawdę rozpoznawalne, bo im zależy na tym, żeby po prostu nie wyróżniać się w tłumie. I teraz wyobraźcie sobie, że kierujecie jakimś zespołem i chcecie zlecić pracownikowi to, aby wystąpił, nie wiem, przed zarządem i wybieracie osobę, która ma obniżony motywator status. Dla niej to jest tak wysoki stres, ona tak tego nie lubi, że naprawdę będzie robiła to zmuszając się do tego, tak? Jej motywacja wcale nie wzrośnie. Gdy wybierzecie osobę o podwyższonym statusie, jej motywacja automatycznie wzrośnie, ponieważ ona poczuje się prestiżowo. Jeżeli dany wasz pracownik, bądź wy na przykład macie podniesiony motywator jedzenie, to oczywistą sprawą jest, że lubicie chodzić do fajnych restauracji, tak, do takich prestiżowych, więc zmotywuje Was na przykład kolacja z prezesem, co wcale nie zmotywuje tych osób o obniżonym motywatorze status. Osoby o podniesionym motywatorze status w momencie, kiedy dostaną nagrodę na wielkiej konferencji i pogratuluje im cały zespół i cała firma na nich patrzy, są dumne, są zmotywowane i po prostu aż oddychają całą piersią. Osoby, które mają obniżony motywator status, posłuchajcie, co myślą, bo to wiem od klientów, następnym razem nie będę realizować tego celu, bo po prostu największą karą dla mnie jest to, że ja tam muszę wyjść, niż satysfakcja z tego, że z tego celu że go zrealizowałam. Więc zastanówcie się, jak ważne są motywatory życiowe i jak one na nas wpływają, tak? Jak bardzo można zdemotywować kogoś, tak naprawdę chcąc go zmotywować. Moi kochani, o motywatorze status myślę, że dzisiaj już w zupełności wystarczy. Ja zapraszam Was do oglądania kolejnego nagrania. Po tych nagraniach zapewne pojawią się jakieś pytania, więc z chęcią na wszystkie odpowiem. Jeżeli już łączą się Wam jakieś motywatory i macie pytania co do tego, co według Was Wam wychodzi, to zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania tych pytań. Naprawdę z przyjemnością podzielę się z Wami moją wiedzą, moim doświadczeniem oraz obserwacjami motywatorów różnych osób, z którymi mam przyjemność pracować. Pozdrawiam Was gorąco, z tej strony Magdalena Wojtkowiak i zapraszam Was do następnego nagrania na Facebooku.